Każdy chce być gwiazdą teraz.
Chciałabym być aktorką, ponieważ marzę o tym, żeby podróżować.
To co będziemy robić teraz?
Teraz będziemy robili film. Na casting przychodzi 500 osób, rozumiesz? Robimy w 10 miastach, to masz 5000 osób po 50 zł, masz 250 tysięcy, rozumiesz? Piszcie, dzwońcie, wysyłajcie maile, zgłaszajcie się do filmu.
Jestem w sprawie castingu.
Super, oczywiście.
Ja nie bardzo rozumiem, dlaczego ja mam płacić za casting?
Będą problemy.
Za co my mamy płacić? Za co mamy płacić 50 zł?
Za casting!
Wiesz co, Mariusz, ja normalnie jak tutaj wchodziłem, to już widziałem te laski, to wiedziałem, że to szamrany w ogóle jakiś casting.
I mruga. Jak się jeździ na koniu? No jak się jeździ? Ale szybciej, no i teraz szybciej, szybciej.
Mamy jakąś szansę.
A zapłaciłeś? My teraz tyle hajcu zarobimy, rozumiesz?
3000?
No, 3000.
No ale miało być 15.
Dorzucę ci w mięsie.
Mięsie?
Film robimy, nie takie sceny tutaj mamy.
Do twojej gwiazdy.
Jestem cała mokra.
Na wszystko.
Napijemy się i od razu będziemy lepiej grać.
No to...
Ja nie jestem zboczeńcem.
To jeszcze się okaże.
Gdzie ten reżyser, ten Mariusz, co?
Plan dawno się zaczął, dobra?
Proszę stąd wyjść!
Nie mam tutaj teraz zupełnie nic.
Tego filmu i tak nikt nie zobaczy, nie ma co się przejmować. To jak lecisz, k***a, jak panienka!
A co ty się czujesz, Tarantino?
To jest jakieś gówno.
Nie no, co to kurwa, no co jest?
A znasz angielski?
No.
Fuck you.
Weź to skasuj.